No musisz mi podać model tabletu.
Jak podejść, nie pamiętam, co mam.
No przecież to tak każdy mógłby sobie przyjść i powiedzieć, co to za tablet.
Tu przychodzę i mówię, no.
No to musisz mi podać model, co to za tablet.
iPod? Nie, iPad, iPad. No.
Marka, marka tabletu, model.
Jezu, nie pamiętam, no zostawiłem go, jak kupowałem grę. A nie fajna sprawa, bo zostawiłem go tutaj, a co, no i co, teraz mam go nie odzyskać?
No, musisz mi podać model, bo tak to każdy może sobie przyjść i powiedzieć, zgubiłem tablet.
No to, to, to ja mówię, że zgubiłem, no.
Nie, no to ja nie mogę uwierzyć, na słowo musi, muszę model znać.
Jezu, nie może pan tak zrobić, skoro to jest moja rzecz, no nie?
No, no, a ja skąd ja mam wiedzieć, że to jest pana rzecz?
No to nie wiem, co mam zrobić.
No podać model.
Zadzwonić na niego? iPhone, iPad, iPad, iPod. Nie wiem, no co mam, to ja nie znam się na tym, ja nie wiem, co to jest P S jeden, a P S dwa.
No to ja go nie mogę wydać, dopóki mi pan modelu nie, nie poda.
Musi mi pan wydać, bo bez to dzwonimy po policji.
Dobrze.
No to dzwoń pan.
No to teraz mam zadzwonić?
Nie, może nie, lepiej nie.
Nie no, mogę zadzwonić, skoro pan twierdzi, że to pana, no mam tutaj nagrane wszystko, więc tutaj już mogę zadzwonić.
Nie, no lepiej nie.
Ja to nie wiem, dzwonić po tą policję czy co?
Nie, chcę swojego tableta, bo już naprawdę wezmę panu zaraz tą aparat i, i będziemy negocjować. No.
Zapraszam do wyjścia ze sklepu.
Proszę mojego tableta.
Zapraszam do wyjścia ze sklepu, skoro pan tutaj...
Dobrze.
Bo ja mogę pana posądzić teraz o próbę oszustwa i kradzieży. Jeśli...
A ja mogę panu wziąć wszystkie gry.
No to to jest już próba kradzieży.
No, a pan ma mojego tableta, no to co co mam zrobić?
No, ja nie wiem, czy to jest pana tablet.
Mój tablet!
No mogę zadzwonić i oni wyjaśnią.
Kto wyjaśni, jak wyjaśni?
No policja po kamerach sprawdzi, gdzie był tablet zostawiony.
To ja. No. Niech pan nie robi sobie jaj. To jest mój tablet, chcę iść.
No to a czemu, no skoro to jest pana tablet, no to czego się pan obawia? Czemu nie mogę zadzwonić na policję? Przecież tak się oddaje rzeczy.
To niech pan odda na policję, a nie zostawia w sklepie.
Nie ma problemu, to dzisiaj zaniosę na policję.
Puj, no. Dobra. To czekam do dwudziestej.
Dobrze.
Do której ma pan?
Do dziewiętnastej. To nie jest jego tablet. Wyczuwam wysokie stężenie alkoholu w tym sklepie i muszę, wybaczcie, ale muszę przewietrzyć sklep. To ja sobie też nagram, jak ty będziesz nagrywał.
Tego. No pewnie, że tak.
Co to masz w ogóle za sprzęt? D J I?
To jest D J I. Powiem ci, rewelacja do nagrywania tego typu rzeczy.
To jest fajne, bo to jest takie malutkie, weźmiesz ze sobą wszędzie, nawet do kieszeni, nie?
No. Ludzie nie widzą, no. Tak trzymasz, tak, telefon jak się patrzysz, także...
Dobra.
Pod tym względem, ale to tylko za momencik, dobra? Tylko się rozejrzę, co tu aż... Widzę, że przemeblowanie, tu były P S cztery gry.
Tak, teraz tu mam P S dwa, tu mam czwórki, tu mam Xboxa One.
A widzę, że remament był ostry.
<laughs> No.
Porządek od razu lepiej wszystko widać, elegancko.
No. Ceny też już w miarę prawie tutaj na te czwórki, na dwójki już wszystko. Teraz trójki wyceniamy jeszcze.
Tego Tormenta coś się uda znegocjować, bo one chyba kosztują w tej chwili po trzydzieści parę złotych nówki, no nie?
A nie wiem, będę musiał sprawdzić. Ale no wiesz, u mnie weźmiesz kilka rzeczy, to zawsze jakiś rabacik mogę rzucić.
No to się przyglądniemy, jakim stanie płytka, bo akurat byłem w Lombardzie teraz w Wieliczce, to udało mi się wyhaczyć za dziesięć złotych Steelbooka nówkę.
Uuu.
Więc stwierdziłem, że jak już warto, miałem w ogóle kobieta nie wiedziała, że to jest w ogóle nie gra, tylko Steelbook i się dopiero zorientowała, jak jej powiedziałem.
No to jest polska okładka.
Zresztą powiem Ci szczerze, że byłem w Media Expercie w Bochni i tak zagadał do mnie akurat sprzedawca.
Mhm.
Mówi mi, w Krakowie są dobre sklepy, Domanoo tam nagrywa na YouTubie od razu, także gość Media Expercie tak samo.
<laughs> Co ty gadasz?
I drugi jeszcze widzowie do mnie piszą, że żeby do ciebie podjechać, że byli, był jakiś u ciebie nawet i że mówił o mnie, że był, byłem już u ciebie i tak dalej. A ludzie coś bardziej kupują gry na P S cztery, na Xboxa, na P S trzy, jak to jest?
Na, najwięcej na Playaka czwórkę, piątkę tak naprawdę. Chociaż teraz ruszyły właśnie te gierki na P S dwa, dlatego ja tutaj wszystkie wystawiłem właśnie też przez te filmy. No tak to jak się jeden klient na P S dwa trafił w ciągu miesiąca, dwóch, to było dobrze. A teraz faktycznie no jeden na tydzień, no, no nawet więcej na tydzień, nie? Na tą dwójeczkę.
No. Jednak to już jest taki bardziej retro konsola, ale ludzie się zdarzają do niej.
Mm. Nie.
Żeby nie było tak krwawo, tylko tak trochę chillowo.
Kurde, nie wiem czy mam.
Najlepiej, żeby były na, na dwa te.
Możesz mi pomóc.
Jasne, już tutaj szukamy Little Big Planet, na pewno, bo tam jest koop na dwa pady.
A Lego jakieś? Czy Lego nie?
Lego, te, Lego też idealne.
Spoko, no, mogą być Lego.
No tu jest właśnie jest Lego Gwiezdne Wojny.
Mamy Lego Batman już. Okej.
Tylko nie wiem, czy oglądał Gwiezdne Wojny, czy jeszcze nie.
On oglądał tylko yy, z tymi.
Jak widzisz tam Lego gdzieś wyżej, to mi mów, bo tu jest
Walka Sithów, czy tam coś z Jedi?
No to jest Gwiezdne Wojny, no.
Gwiezdne Wojny. To są Gwiezdne Wojny, tego typu jest na pewno na koopa bardzo dobre i łatwe gry. Mhm. Zobaczmy tu bliżej.
I to są na dwa pady, tak?
Tak, no właśnie każde Lego jest na dwie osoby praktycznie.
A, no to super.
O, Little Big Planet.
Little Big Planet, to takie dokładnie, z szmaciankami się tam gra, takimi też akurat to jest bardzo dla takich młodszych widzów, graczy.
A znalazłeś jednak. <laughs>
Okej. Przemoc.
No ale tam z tej przemocy... <laughs>
No co, ale one się tam biją, nie?
Nie ma tam przemocy.
W sensie, że jest się pacjentami.
No. Znaczy ta szmacianka jak zginie, to ona robi takie puf i,
Nie ma tam żadnej
Aha.
i, i nie ma w sumie.
krwi, także spokojnie.
Ja rozumiem. To jest aż do czterech tych, okej.
No dobra.
Tu jeszcze mamy... Tu jeszcze mamy Lego kolejne. Też Gwiezdne Wojny.
Tylko to jest w sumie starsza część niż ta.
Mhm, ja właśnie widzę. To jest ta nowa.
Zostaje
Disneyowska.
Ale nie, myślę, że tak na razie, bo yy, dzisiaj tak kupię jedną, bo to tak co jakiś czas tu już raz u was byłam.
Mhm.
To też coś kupiłam wtedy.
Wiem, bo kojarzę.
A, no to właśnie. No to więc tak myślę, że to raczej nie, bo to jest taka nowsza i ja mu będę musiała tłumaczyć, co się dzieje w tym, w całych, yy, co się
No. Dobra.
Mhm.
dzieje w Star Warsach, a nie chce mi się. A to albo ta, albo ta w sumie.
No to ja bym w sumie Little Big Planet polecał mega.
Tak?
Jest świetną gierką do grania we dwie osoby, tylko to jest, jest tam jest obraz z boku, że tak w stylu dawnego Mario, że się tak skacze z, od boku.
Takie dwa D od boku.
Aha.
Ale go jest trójwymiarowe w każdą stronę.
trzy D.
To nie wiem właśnie, które byście bardziej woleli.
Nie wiem, w sensie dwa D myślę, że to już będzie mu trochę łatwiej ogarnąć, bo czasami jak jest trzy D i trzeba coś zrobić, że w dwóch miejscach, to on jeszcze tak na padzie nie ogarnia, że, yy, że żeby coś wykonać, jakieś zadanie, to że on na przykład musi jeszcze obrócić postać, nie?
Mhm.
Tam o ileś, nie wiem, sto osiemdziesiąt stopni.
No, to Lego, bo to Little Big Planet będzie świetne, mi się wydaje.
No to dobra. No to poproszę.
Okej.
Oddaję.
Dobra, proszę bardzo.
Światło zgasiłeś, może zaświecić?
O!
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia, miłego dnia
Do widzenia,
Do widzenia.
życzę.
dziękuję wzajemnie. Zastanawiałem się, czy już ci nie powiedzieć, czy nie chcesz za kasę spróbować. <laughs>
Ogólnie jeszcze manka narobi. Zaciekawiony, czy tu są dodatki na płycie, czy tylko w formie jakichś kodów.
Powinna być płytka inaczej oznaczona, jak są dodatki na płycie.
Zobaczmy. Bo jak są... O, tu widzę, że nawet bonus materiał.
No i jest... Jest niby to Anniversary Edition.
Wiesz co, też będę zainteresowany. Teraz się akurat zdarza tak, że ma się pojawić remaster Obliviona, więc coś takiego może zyskać cenie. Oj, by się przytrzymał. Zobaczmy tutaj tą płytkę. Również jestem zainteresowany Oblivionkiem. Niektórych gier to mam po dwa razy. Ostatnio Red Dead Redemption zamawiałem i myślałem, że poprzez pomyłkę kupiłem hiszpańską wersję tam językową, jeśli chodzi o okładkę.
Mhm.
To stwierdziłem, że tylko zamówię drugą Red Dead Redemption, tylko w edycji polskiej, już takiej, że była potwierdzona. Przyszła mi ta polska, przyszła mi ta druga i okazało się, że ta druga jest angielska, to zostawiłem to i to.
Tej gierki w ogóle nie kojarzę. O czym jest ten wampir?
To jest w wiktoriańskiej Anglii, tam jest gość zarażony wampiryzmem i tam podejmuje różne decyzje.
Ogólnie bardzo taka klimatyczna, ciężka. Taka industrialna Anglia, klimat.
Hmm.
Tam chorzy w takich prowizorycznych szpitalach, jeszcze co nie znali tych zasad higieny, roznoszenia bakterii i tak dalej. Dużo osób umierało. I tam można podejmować różne decyzje, w zależności od twoich decyzji. Tam się w Londynie tysiąc dziewięćset osiemnasty, tak jest na opisie tutaj, dzieją losy. Tego tym też jestem zainteresowany. Tormencik, mapka w środku. Widać, że ktoś jej w ogóle nie, roz-, nie rozkładał nawet. Płytka również super. Biorę. I Ni no Kuni. To jest dwójeczka na P S cztery.
To było to anime, nie? Takie...
Nawet nie kojarzę, czy było z tego anime. Wiem, że to jest ogólnie bardzo klimatyczny taki R P G bajkowy. Ale chyba coś stworzyła Niemcy dopiero po grze. Dobra, tym też będę zainteresowany. Jakbyś dał radę mi coś sprawdzić, tak żebym nie, nie przepłacił.
<laughs> Dobra, to już.
Względem jakichś O L X-ów i tak dalej, to będę wdzięczny, a ja się jeszcze tutaj troszkę porozglądam. Może jeszcze coś mi wpadnie tutaj w oko. Dishonored, Dead Outsiders. Tą giereczkę w Lombardzie kupiłem za cztery dychy. Nówkę.
Za ile mam tą wystawione?
sześć dych.
Trzeba obniżyć.
Jechałem, no ale trudno. O, Need for Speed Heat właśnie. Tego Need for Speeda za czterdzieści kupiłem w Lombardzie.
Kurde, muszę się wybrać do tego Lombardu. Bo tyle to ja, no ja więcej klientom płacę za niego.
To jest Lombard w Brzesku. Lombard w Brzesku. Tam i powiedziała mi tam kobieta, że oni jeszcze w Bochni sprzedają.
Mhm.
W Bochni sprzedają, mają drugi punkt, akurat byłem tam wcześniej, tylko gość już nic nie ma, bo wszystko praktycznie tam sprzedał.
A biorą na wysyłkę? Znaczy dają na wysyłkę?
Na wysyłkę nie. Tylko przychodzą i skupują. A jest tam też gość taki w Bochni. On wtedy nie pamiętałem niku, jak z nim rozmawiałem, ale gość Chris. On ma taki nick, nick na YouTube, na Facebooku. Co wszystkie gry skupuje tam i sprzedaje jako sam przez, przez Facebooka, przez O L X-a i tak dalej. Także się wycwanił. Zobaczmy jeszcze tutaj Terminator Salvation. Terminatorka takiego wziąć. Zobaczymy, pomyślimy jeszcze nad tym Terminatorem, jak nas tu nie wpuści z torbami Dominik. Bo tak łatwo się daje narażać.
No spokojnie, to dogadamy się. Co tam jest? Edycja Waszyngtona.
Edycja Waszyngtona, widzę, że tutaj siedzi tam bezczelnie na samym dole, ukryta.
Już zerkniemy.
Przejadę, nie jestem ja zbytnio fanem akurat na P S dwa, ale może coś tutaj wyhaczycie ciekawego.
Wiesz co, mamy to wystawione na OLX-ie za dziewięćdziesiąt.
Mhm. A dałoby coś tam taniej?
No właśnie jesteśmy jedynym na OLX-ie.
Jedynym, który to ma. Dlatego może być to coś, coś mi tam, że mógł się pochwalić, że coś mi się udało w jakichś sensownych pieniądzach, a nie przepłacą, że mi potem pisali.
A nie, tu jeszcze ktoś w Warszawie wystawia, ale też za dziewięćdziesiąt.
O.
Nie wiadomo w jakim stanie.
The Thing.
Polska okładka. Czy wiesz, kilka rzeczy bierzesz, to finalnie, finalnie i tak to wyjdzie.
No pewnie, właśnie.
Spoko. Tu masz płytkę w idealnym stanie tego asasyna.
Trzynastka. No jak widzę po opakowaniu, jaki był ten karton, no to już nawet nie spodziewam się, że jest inaczej. Tu jeszcze pozwoli, że zerknę gry na P S pięć. Więc porozmawiajmy teraz o cenie. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć gier. Plus siedem jeszcze jest tam ta edycja Waszyngtona.
No, to jeszcze ten edycja Waszyngtona.
Czy mnie w ogóle...
Ja to sobie tutaj dodawałem na kalkulatorze.
Dokładnie. Mhm.
I wyszło za wszystko czterysta piętnaście.
No właśnie, to jak to negocjujemy? Patrzymy się na, do kamery. <laughs>
Czekaj, muszę tutaj zerknąć. Ile tego jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
siedem.
Razem z tym osiem.
Dwa, trzy.
Tak?
osiem, no to zobacz.
Osiem. Problem w tym właśnie, że w większości tych tytułów mam po jednej sztuce.
No to widzisz, no to... Patrzcie, wiedzę to potęgę tutaj ma kolega, więc można przyjechać kupić. Na pewno coś się da stargować. Ostatnio wiedzę to potęgę pokażę Ci.
Mhm.
czterdzieści złotych nówka.
Pokaż.
czterdzieści złotych nówka, wiedza to potęga.
<laughs> A tam jeszcze było targowane.
Ja się targowałem, jeszcze go się zgodził. Widzisz, nóweczka. Tylko jak, jak akurat się zapytałem, czy opłaca się brać, no to pokazałem tą ofertę koledze, to nagle zniknęła, że sprzedana.
O, nie wierzę. <laughs>
<laughs> Także
Jest jeszcze twoim kolegą?
nie wiem, właśnie muszę, muszę napisać, napisz chyba do tego gościa, czy akurat sprzedał, komu, komu tam sprzedał. <laughs> Może mi wyjawi, bo dosłownie w sekundę dałem już blik opłata blikiem, że sprzedane, już wycofane, także no tyle. No to jak będzie?
trzysta pięćdziesiąt.
No i deal. Że tutaj od ciebie to już dwadzieścia minut zaraz będzie, to będzie jeden odcinek już tylko samych zakupów.
To chyba dobrze.
Bardzo dobrze, zaraz jeszcze jakiś wywiad się zrobi. Dobra, dziękuję Ci bardzo za te miłe zakupy growe.
Dzięki wielkie. Ja dziękuję.
Widzimy się, myślę, że jeszcze nie jeden raz i też w jakimś osobnym materiale.
Super. Razem z Dere z kanału Multiwymiar nagraliśmy mały wywiadzik, więc zapraszam serdecznie.
Na kanał Multiwymiar, jak interesują Was niewygodne fakty o Domanoo, to jak najbardziej uzyskacie niektóre cenne informacje po tym wywiadzie.
Sprawdziłem wszystko.
Okej.
Padziki działa, wszystko działa, konsola działa, nic się nie grzeje, z gierkami wszystko w porządeczku, z wyjątkiem tej.
Co, nie ma jej?
Nie ma płytki.
Kurwa. A nie było tego? Spidermana w którejś?
Właśnie nie, nie, wszystkie, wszystkie no to są te, wszyscy, co jest w nich.
No dobra. Bo w niej nie ma, nie? Płyty w konsoli.
Nie, nie, pusta była i wsadziłem sobie Battlefielda do przetestowania, no i test.
No to najwyżej dowiozę gdzieś którymś razem.
Dobra. Ile by pan chciał za to?
Za to wszystko?
Mhm.
Pięć stów i jesteśmy dogadani.
pięćset pięćdziesiąt.
Dobra.
pięćset pięćdziesiąt to oddaję, ale jakby pan znalazł, to fajnie by było.
Pewnie.
I...
Nie, no bo szkoda, żeby to leżało, nie? Bez sensu. Ja nie mam też komu tego dać w ogóle. Nie mam wizytówki przy sobie. Jakbyś chciał jakieś audio, albo na przykład, nie wiem, telewizor L G, albo soundbary, albo słuchawki.
No.
Bo ja pracuję w Denonie generalnie.
A konkretnie z Denona.
Nie, nie musi być. Może być na przykład z Sonosa, może być z Focala, może być z innych marek.
<laughs> Szukuję z Logitecha.
<laughs> A, z Logitecha.
Tylko takie zwykłe biurowe głośniki.
Okej. To takie, to z Logitecha to ciężko by. Ale mówię, jakieś takie inne rzeczy, mówię, albo telewizor L G, to, to spoko, można do mnie się zgłaszać.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwa, trzy, cztery, pięć.
To sprzedam poniżej ceny, ceny rynkowej jak coś.
Dobrze.
Ale akurat nie Logitech.
dwieście, trzysta, czterysta, pięćset pięćdziesiąt. dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, pięćset pięćdziesiąt. Proszę cię bardzo.
Dobra. Wszystko? Wszystko.
Wszystko. To dzięki.
Dzięki bardzo, na razie, miłego.
Trzymaj się. Witam.
Cześć, ja pisałem odnośnie Wiedźmina Trójki w tym steelbooku i mam te dwie gierki.
Dobra. Aha, dobra, dobra, dobra.
Wczoraj na Facebooku wieczorem.
Tak, tak. Tu mamy tego asasynka i Battlefielda. Tego Wiedźmina w steelbooku.
O. Elegancki. Bo to jest po polsku, nie?
Tak, tak, no tam jest nawet polska płyta.
No ale to głównie o ten steelbook chodzi, nie? No, no, no. Dobra, to jeszcze sobie...
To tym Wiedźminem jesteś zainteresowany?
Tak, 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 już sobie coś dobiorę.
Dobra. Oglądasz na YouTubie kanał, czy nie?
Tak, z YouTube'a cię właśnie kojarzę, nie?
A, dobra, czyli mogę się tutaj zwracać do widzów też, nie?
Bo tak, to tak. <laughs> Tak, tak.
Jak coś, to taki steelbook z Wiedźmina za dwieście dwadzieścia on będzie. No tego teraz przy wymiance, no to mniej wyjdzie, ale tak to za dwieście dwadzieścia ten steelbooczek. A tak patrzyłem na O L X-ie na te steelbooki, to nie ma ich praktycznie w ogóle, tego modelu.
S- są, ale in, inne, nie?
Te białe, takie białe.
Te, tak, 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 tak. Tych zielonych właśnie.
Bo on jest chyba w ogóle z jakiejś edycji kolekcjonerskiej, mi się wydaje. Co jak była z tym figurką, to chyba z tego jest.
Może, może, nawet nie wiem, ale fajnie wygląda na półce, będzie dobrze siedział. A na Nintendo masz coś też? A tutaj.
Tutaj, no. Możesz sobie wejść jak chcesz.
FIFA na, na każdą konsolę jest. <laughs> Dobra, może to tyle, no.
Dobra, to co tu jeszcze znalazłeś? Donkey Kong. Eee, tego Donkey Konga za sto trzydzieści chciałem wystawić.
Mhm, okej, okej.
Dobra. Czyli tak mamy Steelbook dwieście dwadzieścia, Donkey Kong sto trzydzieści to mamy trzysta pięćdziesiąt, Dead Island dwa pięćdziesiąt mamy czterysta, Biomutant pięćdziesiąt mamy czterysta pięćdziesiąt, Ja ci za te gierki mówiłem czterdzieści złotych, nie?
Mhm, mhm.
A to już my zró- zróbmy na równo czterysta.
czterysta, no i kartą proszę.
Dobrze. Większy zakup robisz, to zawsze mogę coś obniżyć.
Tak, oczywiście zaoferować, nie? To.
Dobra, może zbliżyć.
Mało tu masz miejsca.
A wszyscy to mówią, że na YouTubie większy sklep, a w rzeczywistości o, taka budka mała.
No właśnie, no i tak, tak, tak. No jakoś tak, tak, jakiś.
<laughs>
Jakbyś gofry tu sprzedawać w okienku.
Ja sobie tak myślałem, czy takiego McDrive'a nie otworzyć tutaj, jak jest <laughs> właśnie przez okienko w gierki wydawać.
No, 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 tak, tak. Po odbiór to przez okienko.
To... Dobra, wszyściutko paragonik masz w Donkey Kongu.
Super, dobra, dziękuję. A Playka piątkę można jakby rezerwować, czy coś jakby przyszedł kiedyś, czy doraźnie jak przyjdzie?
Wiesz co, nie zapisuję teraz numerów właśnie przez tego YouTube'a, bo za dużo osób jest normalnie chętnych i jak cię coś...
Aha.
Na pewno ją wstawię w te na te skupy, nie?
Jak przyjdzie.
Co wrzucam we wtorek na Discorda, na Facebooka.
Tak, tak, tak.
Na pewno ją wystawię, no to wtedy, dopiero jak się pojawi, to wtedy możesz rezerwować, nie?
Dobra, dobra.
Jakbyś zobaczył na zdjęciu, to od razu napisz, że, że ten, że chciałbyś, żeby odłożyć, to ci będę mógł zarezerwować.
Że ten. No, bo nie mam piątki. Dobra, nie zatrzymuję cię.
Spoko.
Fajnie. Dziękuję. Na razie.
Dzięki wielkie, trzymaj się. Jeszcze wracając do tego skupu P S cztery za pięćset pięćdziesiąt, yy, skupiłem tą czwóreczkę za taką cenę dlatego, bo tam klient powiedział pięćset, ja stwierdziłem, no nie, no więcej się należy, należy się więcej, bo tak, padziki są w zajebistym stanie, konsola to jest model F A T akurat, ale to jest ten matowy i też działa super, nic się nie grzeje, więc fatka, tu jakaś podstaweczka, to, to, to nie, tego nie liczyłem, ale gierki, gierek było tyle. Więc stwierdziłem, że no już, żeby było uczciwie, no dam te pięćdziesiąt więcej chocia-, chociaż, bo jest tu na przykład Uncharted na trójeczkę w tej edycji specjalnej. Jest tutaj, co tu jest? Falloutik, Bloodborne. A zresztą zobaczycie to na skupach, na pewno. Tak więc subskrybujcie, żeby tego nie przegapić.
To i tak nie dla mnie, tylko dla młodego.
W takim stanie jest padzik, jak coś.
No.
A konsola...
A z trójki mu podejdą pady? Nie.
Nie. Właśnie muszą być konkretnie pod czwórkę.
To będzie miał jednego.
A wystarczy jeden pad, czy potrzebny drugi?
Nie, wystarczy.
No.
Pomyślałem tylko single. No to odłóż sobie.
A ta konsola, no w takim stanie. Ona nic nie jest tutaj ten.
Jak konsola.
Dobra. Czy on sformatuję tylko, usunę swoje konto.
Mhm. No, niekoniecznie.
<laughs> Nie, nie chcę tam udostępniać danych.
E, spoko, ma po starszym bracie konto. Mam nadzieję, że to się nie likwiduje. Konta.
Nie, to on się tylko loguje na te dane i tam wszystko, co, co miał zakupione, to może sobie pobrać z powrotem.
No.
Jak jeszcze był ten abonament P S Plus, to tam w ogóle można wszystkie zapisy gier przesłać sobie z powrotem i zacząć tam, gdzie się skończyło.
Tak. Już tam konto jego coś tam wyceniał na jakieś około dwóch tysięcy. Sporo tam tego miał.
To, to musiał mieć sporo tam rzeczy jak na dwa, na dwa tysiące.
Sporo miał. Sporo. No. Teraz.
No, tylko że to jest tak, wartość gier, że za jaką się sprzeda, bo tak z samego konta raczej się nie, nie sprzeda.
Nie, ale przynajmniej będzie miał młody teraz.
No.
Był Minecraft, kurde, na tych grach, co on tam miał. Starszy. A tak z ciekawości, ile kosztuje?
Minecraft na czwórkę?
Aha.
Nie mam aktualnie. On mi teraz od razu schodzi, bo ostatnio wyszedł film.
No tak.
I teraz to dziennie mam tyle pytań o tego Minecrafta od nowa.
<laughs> Ale chyba tam była, kurde, na tym, na tym koncie. Był na pewno.
No jak ja go sprzedawałem, ostatnia sztuka za stówkę poszła teraz już w granicach, jak ten film wyszedł. Wyzerowana cała konsola. No padzik jedynie będzie trzeba podładować, bo to jest rozładowany.
No to...
Wyłącz konsolę. Zasilający. Czyli co, do ręki bez tego kartonu?
To no bo nie wejdzie mi ten karton, mam taki yy, trochę słaby ten plecak.
No, może być ciężko. Znaczy mogę dać bez kartonu i ewentualnie jakby pan chciał ten karton sobie zabrać kiedyś. Przy okazji.
Zobacz, no, o, właśnie, bo to jeszcze się otwiera w boki.
Chociaż. A.
Ale wątpię.
No, raczej tak ciężko.
E, nie, nie.
Nie, nie, nie ma szans.
A dobra, wezmę go między nogi, a konsolę sobie wezmę do plecaka.
Oglądasz na YouTubie? Czy nie?
Nie, ale młody by pooglądał może.
To możesz mu powiedzieć, Domanoo, jak coś się nazywam. Właśnie prowadzę tutaj filmy ze sklepu. Jak sobie rozmawiam z klientami, jak coś.
On to w ogóle ogląda tam jakieś filmy na tym YouTubie, ma tam jakieś swoje, nie wiem, czaty, nie czaty, ale wszystko po angielsku.
No.
Nic po polsku nie ogląda, tylko po angielsku.
To może by obejrzał mnie po polsku. To dać ci konsolę osobno do plecaka, czy bierzesz wszystko między nogi?
Nie no, konsolę wezmę sobie do plecaka, bo jak mi pudełko wypadnie między nóg, to pudełko się zniszczy, a konsola będzie cała w plecaku.
Dobra.
Tak będzie naj, najrozsądniej.
Tutaj to.
Napiszesz mi na odwrocie swój ten do YouTube'a? Nick?
Dobra. Jak chcesz, to możesz pomachać do kamery, to cię syn zobaczy. Później na YouTubie. <laughs>
A jak młody spier... konsolę, to cię ubije.